Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajsza wypowiedź Angeli Merkel dotycząca pomocy dla Grecji nie wpłynęła zbyt mocno na rynek walutowy. Kurs euro-USD cały czas utrzymuje się poniżej poziomu 1,34, a dziś rano wynosi dokładnie 1,3360. Natomiast na parach złotowych od rana obserwujemy dziś osłabienie polskiej waluty. Kurs USD-PLN zanotował wzrost w okolice poziomu 2,9150, a kurs euro-PLN w okolice poziomu 3,90. Na dzisiejszą sesję zaplanowano jedynie jedną istotną publikację makroekonomiczną. Pojawi się ona o godzinie 16 i będzie dotyczyła indeksu zaufania konsumentów według Conference Board ze Stanów Zjednoczonych. W jego przypadku spodziewany odczyt to 53,5 punktu, podczas gdy w poprzednim miesiącu było to 52,5 punktu. Dziękuję Państwu, życzę udanego dnia. Do widzenia.